Piłka w rękach rozgrywającego, znów szuka akcji podaniowej, ale Spychała już chyba! Wybił mu piłkę, gubił piłkę, przykryta! Ależ tutaj akcja Spychały! Co za dynamika, ale poszedł! Bardzo mocno ofensywnie ustawiona e, linia z Poznania, aż pięciu skrzydłowych puszczonych w bój. Szuka akcji podaniowej do środka, złapana piłka zawodnika z numerem siedemnastym. On się odbija, wygrywa to taki, przełamuje kolejny wyścig i zaczyna wyścig trzydziestu jardów pchnięty w linię boczną. Ależ akcja e, Piotra e, Kupie, Piotr Kupiec z numerem siedemnastym. Piłka w rękach rozgrywającego, próba akcji podaniowej do zewnątrz, przejęta piłka, interception, przejęcie. Zawodnik z numerem drugim po stronie e, Tychy Falcons, e, Rafał Pasieka. Mimo że wynik zero zero, to naprawdę nie brakuje emocji i świetnych zagrań w tym spotkaniu. No i zobaczmy, e, jak zawodnik z numerem siódmym poprowadzi swoją ofensywę. Znów będzie szukał akcji podaniowej. Z numerem pierwszy zawodnik znów ucieka. Ależ tam potańczył! Ale życie! To będą punkty! To będą punkty na dziesięć yardów! Przed polem punktowym zatrzymany znów zawodnik z numerem pierwszym. Znów próbują rozruszać, aż dwóch zawodników przypisanych do bronienia Hopkinsa. Tu głębokie podanie, zawodnik z numerem pierwszym łapie piłkę i mamy pierwsze, pierwsze punkty w tym meczu, a zdobywcą ich Tomasz Brudziński. Zdobyć kopnięciem jeden punkt, jeśli piłka zmieszczona przez Wojtka Szymańskiego między słupami. I wydaje się, że tak jest, spokojnie. Ręce obydwu sędziów powędrowały do góry. siedem do zera. Ciekawe odkopnięcie, takie utrudniające odbiór, ale znalazł się chętny, który ruszył zawodnik z numerem jedenastym i wyścig słup, ależ tutaj akcja powrotna, ależ tutaj naprawdę mocnym charakterem z numerem jedenastym Jęcka Szymon. Piłka znów w rękach rozgrywającego zostaje oddana do biegu środkiem i tam bardzo mocny, ależ poszedł, urwał, niesamowicie mocny bieg zawodnika z numerem trzecim. Defensywa Armii musi się wzbić, by ich zatrzymać. Znów piłka oddana do środka, tym razem zgubiona i przykryta przez zawodnika Armii. Cóż za błąd, ale też cóż za akcja defensywnego liniowego. Piłka w rękach rozgrywającego, próba głębszej akcji podaniowej, złapana i są na trzydziestym yardzie Falcons. Piłkę łapie z numerem siódmym.
Piłka w rękach rozgrywającego, on będzie szukał podania w pole e, przyłożeń. Czy ktoś go wypchnie z kieszeni? Nie, mnóstwo czasu. Posłał długą piłkę. Zbita piłka, nie ma flagi. To prawdopodobnie jest koniec tego meczu. pięćdziesiąt parę sekund do końca. To jest tak naprawdę już oficjalnie koniec tego spotkania. E, Armia Poznań zwycięzcą siedem do zera pokonuje gości Falcons. Naprawdę to był szalony mecz.